Modlitwa o łaskę pokoju i miłosierdzia. Ojcze Niebieski, Stwórco Wszechświata, źródło wszelkiego życia i miłości. Klękamy przed Tobą w pokorze serca, wielbiąc Twoją świętość i nieograniczone miłosierdzie. Dziękujemy Ci za dar istnienia, za oddech, który ożywia nasze ciała i za światło wiary, które prowadzi nas przez mroki tego świata. Ty, który jesteś alfą i omegą, przyjmij nasze uwielbienie i ufność. Panie Jezu Chryste, Odkupicielu ludzkości, przez Twoje święte rany i przelanie krwi na krzyżu, oczyść nas z grzechów i słabości. Prowadź nas ścieżką ewangelicznej prostoty, abyśmy naśladowali Twoją pokorę i miłość do najmniejszych. Daj nam siłę, byśmy nieśli krzyż codziennych trudności z odwagą, pamiętając, że w Tobie jest nasze zwycięstwo. Duchu Święty, Pocieszycielu i Obrońco, napełnij nas ogniem Twojej obecności. Oświeć nasze umysły, abyśmy rozpoznawali Bożą wolę w każdej chwili. Uczyń z nas narzędzia pokoju tam, gdzie panuje nienawiść, nadziei tam, gdzie zalega rozpacz i jedności tam, gdzie dzieli ludzkie serca. Przemieniaj nasze słabości w moc, a lęk w ufność. Maryjo, Matko Łaski Bożej i nasza Najświętsza Orędowniczko, oddajemy się pod Twój płaszcz opieki. Naucz nas kochać Boga tak, jak Ty Go kochałaś, w ciszy Nazaretu i w bólu Golgoty. Wstawiaj się za nami, abyśmy w godzinie próby nie utracili wiary, a w chwilach radości nie zapominali o dziękczynieniu. Święty Józefie, wzorze cichej wierności, pomóż nam strzec darów powierzonych naszym rodzinom i wspólnotom. Ucz nas pracować z godnością i troszczyć się o tych, których stawiasz na naszej drodze. Wszyscy święci i aniołowie stróżowie, towarzyszcie nam w pielgrzymce ku wieczności. Wypraszajcie łaskę wytrwania, abyśmy dobrze walczyli, ukończyli bieg i zachowali wiarę. 2 Tim 4:7. Modlimy się dziś szczególnie za Kościół Święty, aby w jedności z Piotrem naszych czasów głosił Ewangelię bez lęku. Za rządzących narodami, by szukali sprawiedliwości i szanowali godność każdego człowieka. Za rodziny rozdarte przez konflikty, choroby i ubóstwo, niech odnajdą nadzieję w Chrystusie. Za młodzież poszukującą sensu życia, niech duch prawdy prowadzi ich do źródła miłości. Za zmarłych, zwłaszcza tych, których nikt nie wspomina, niech światło wieczności ogrzeje ich duszę. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, chwała Ojcu, Boże w Trójcy Jedyny. Przyjmij tę modlitwę jako znak naszej synowskiej miłości. Uczyń nas świadkami Twojego Królestwa już tu na ziemi. Gdy ogarnia nas zwątpienie, przypomnij nam słowa święty Jana Pawła II. Nie lękajcie się. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała po wszystkie wieki wieków. Amen.